Magmaj?
Patrz.
No i ojciec, dobra.
Pomagamy.
Mamy.
Piany.
Pomagamy, no.
Ojciec,
Co?
Piany wysłał.
musimy skończyć temat, no dobra, czyli marzenie masz jakie?
Wyruchać srakę.
<laughs> Czyją? <laughs> Może ogarniemy.
Nie.
Kurde i szatan. Kurwa, kurwa, kurwa.
Zbudować pokój, zbudował. I teraz długo żyć.
No, zdrowe mieć.
Paksiu. 5 złotych.
Ale na przykład nie chciałbyś na przykład,
Czemu zegarek na prawej ręce?
No nie wiem, no coś takiego
że do Hiszpanii na przykład wylecieć, ty, pamiętasz, byłeś w Łebie, zobacz jak było fajnie.
B.
do Niemiec.
No, a nie do Niemiec, ale nie, patrz, zobacz, byłeś w Łebie, było fajnie, na przykład byś...
Nigdy w życiu nie myślałem o takich sprawach.
Ale tu mówię, patrz.
Chociażbym miał miliard.
No to inaczej, może nie marzenie, ale co by pan chciał zrobić?
Ale no, tak wiesz, żeby...
Nie wiem, ze spadochronu skoczyć?
Teraz? Nie, kielicha wypić.
<laughs> No to już spełniamy!
5 złotych.
Ale nie,
<laughs>
Pomagam, pozdro.
ojciec, zobacz. Patrz, by, na przykład w Łebie ci się podobało, na przykład nie chciałbyś na przykład do Hiszpanii, na Ibizę gdzieś, wiesz, plaża.
Ja wiem. Takie marzenia, nie? Takie marzenia.
No, że na plaży Ibiza, wiesz, Hiszpanii, obcokrajowcy, wiesz.
To już ci mówię. Tylko już za późno jest, a może nie za późno jeszcze. Zawsze marzyłem, byłem głupi, że nie zostałem w wojsku i teraz bym chciał być dalej żołnierzem.
WORM 123 45.
No, marzenie.
10 złotych. Na mistrzostwach w piciu wódki
No i iść teraz do tych wojska
No, to było spoko.
piliście wodę, bo Pasza szybko odpadł na Alkomaster.
terytorialnego, nie?
Tak, tak byś miał. Teraz ale teraz byś odpoczął.
Nie chodzi o pieniądze. No normalnie, no.
Kiedyś koszykówkę?
No nie chciałbyś na przykład pojechać, nie wiem, do Chorwacji, do, nie wiem, do Portugalii, do, nie wiem,
I jakie zdanie masz na temat koszykówki? Oglądałeś kiedyś NBA?
Nie.
jakiś, na Cypr gdzieś, nie
Pozdrawiam 71
Nigdy o tym
wiem,
uśmiechnięta twarz w okularach
nie myślałem.
Bułgaria.
przeciwsłonecznych.
O, bo tam wiadomo, że pięknie, nie?
Ale patrz.
Na te wyspy kanaryjskie tam.
No.
A takie marzenie, ja wiem, mówię ci, że nie.
Ej, 10 koła przybiliście, już jest 1/3.
Mówię.
O, widzowie, poddymiacie, dzięki.
Zawsze tylko, zawsze marzyłem i marzę. Mówię, kurwa, wojsko, wojsko, wojsku być.
Ale ty już byłeś w wojsku.
Ale wojsko to już...
Motorowiec.
I tak pójdę do wojska jutro.
5 złotych. Siema Garbaty i Pasza.
A będzie wojna z tym, z Putinem i z Łukaszenką.
Pozdro z Bronowic Starych, stolicy lubelskiego
I
Nie będzie.
spuszczania w pierdolu.
będzie moje marzenie.
Dlatego na
Nie
Co mówisz do
Pozdrawiamy,
będzie.
MG?
granicy u nas to nie strzelają tylko
dziękuję bardzo.
Ave Motor Lublin RX.
wodą. Nie wiem, czy pan widział filmiki.
Nie będzie. No jak no?
Macie chlać.
Ja stary
Wodą.
Ale ojciec, dobra, bo żeby zakończyć ten temat, żeby nie zanudzać.
komandos.
Oprócz wojska, takie wiesz, że sobie, na przykład, nie wiem, chciałbyś leżeć na plaży z mamą, albo coś, wiesz, coś takiego i...
Wiem, o co ci chodzi, jakie marzenie. No nie. Ja tego w życiu nie myślałem. Tak, żyć tylko żyć.
<laughs> No właśnie.
No.
Żeby żyć 2000 mi starczy.
No.
Chłop napisał, że pan nie był w wojsku, dlatego pan chce iść.
Olaf. 10 złotych.
Aha, tak?
Jakiś debil, no.
Również dokładam cegiełkę, życzę
To mu...
Już bana
Adi,
zdrówka dla całej
dostał.
czekaj, Adi, zaraz ci powiem.
rodziny i tam z Panem
A ja z tym banem
Bana już dostał.
Bogiem.
pogadam.
Nie, no powiedz, no. Oprócz tego, kończymy ten temat, bo nie chcę zanudzać, no.
No ja wiem.
No nie masz czegoś takiego na przykład, no kurde, no nie wiem jak to ojcu wytłumaczyć, wiesz o co mi chodzi.
Mówię, że każdy ma marzenia, nie?
No właśnie ja sobie myślę, że ja na przykład chciał w życiu, na przykład, chciałbym na przykład pojechać na jakąś wyspę w Hiszpanii, na przykład na tam Lloret de Mar czy coś.
A co ty no?
I na przykład ja bym, ale
W pamiętnikach z wakacji wystąpi.
Mariusz Iwan.
nie, albo
5 złotych.
No.
może być na przykład Majorka czy coś, bo chcę na przykład z chujem na wierzchu leżeć.
Siemka, mam pytanie, gdzie jest Puci?
Albo nie wiem, na przykład jakby pan chciał jakiegoś aktora spotkać albo coś.
Jak? Albo na przykład właśnie...
Tego z tych, co mówił, kurwa chuj.
Sylwester Stallone.
Nie.
Zbijasz trop, powiedz.
A chuj tam, nie?
Albo dobra, albo inaczej, albo inaczej się też zapytam.
Ale nie, bo był w tym, jak ten program się nazywał?
20 złotych.
W toku.
No.
Pozdrawiam przemiłe towarzystwo.
Rozmowy w toku, no.
A chuj tam, nie kurwa?
<laughs> Chuj.
Adi.
Dogadałbyś się z takim?
Ty to.
Inaczej się zapytam właśnie, żeby nie było, bo nie każdy ma też takie marzenia. To może po prostu, czy w ogóle masz marzenia?
Jakie tam marzenia?
Bo może nie masz i tylko po prostu tak o.
O!
Ty też nie masz.
Nie mam.
No.
Szczerze nie mam. Tak, ja mówię.
No, bo nie każdy ma, nie?
Tak, tak, tak.
Ja też nie mam.
Tam nieraz sobie pomyślę, coś mi się przyśni, nie?
Bękart. 5 złotych.
Normalnie, żyć swoim tym biegiem całym, nie?
Kiedy będziecie mówić bokiem?
Tylko żeby nie biedować. Wiadomo, że pieniądze każdemu są potrzebne, nie? Nie ma marzeń, tylko być zdrowym i wódkę pić całe życie.
To jest najważniejsze.
To są moje marzenia.